Witamy na kanale NDE Polska Życie po śmierci, gdzie dzielimy się doświadczeniami bliskimi śmierci ludzi, którzy opowiadają o odwiedzeniu drugiej strony i o ich stamtąd powrocie. Dzisiejsze NDE jest autorstwa Denise. Oto jej doświadczenie. W kwietniu 1995 roku byłam bardzo świeżo rozwiedzioną matką dwójki dzieci w wieku 7 i 2 lat. Pracowałam na dwa etaty, aby nas utrzymać i zachorowałam na coś, co uważałam za grypę. Każdego dnia pracowałam i każdego dnia czułam coraz większy ciężar na klatce piersiowej. Ponieważ w tym czasie przebywałam w stanie Georgia dopiero od 4 lat, nie miałam rodziny, tylko przyjaciół. Sąsiedzi często mobilizowali się, aby pomóc mi w kryzysie. Czułam się szczęśliwa. Gdy osłabłam, rodzina Lynchów zatrzymała się i zaproponowała, że zabierze moje dzieci na noc, a następnego dnia podrzuci je do szkoły i przedszkola. Inna sąsiadka została wyznaczona przez rodzinę Lynch do pilnowania mnie następnego ranka. Z dziećmi pod opieką wczołgałam się na dolną pryszę piętrowego łóżka moich dzieci. Potworny ból narastał w mojej klatce piersiowej i ramionach. W ułamku czasu wszystko wokół mnie się rozpłynęło. Otaczała mnie masa jednolitej, jasnej bieli. Mój wzrok przykuła dziewczyna po mojej prawej stronie. Musiała mieć 19 lub 20 lat. Niższa niż moje 1,80 m wzrostu, wpatrywała się we mnie. Zapytała mnie, gdzie jesteśmy. Nie miałam pojęcia. Powiedziała mi, że wraca do domu z pracy i nie rozumie, dlaczego stoi obok mnie. Powiedziałam jej, że byłam w łóżku piętrowym moich dzieci i nie pamiętam, abym się stamtąd ruszyła. Przed nami pojawił się mężczyzna i podszedł do nas. Najlepszy sposób, w jaki mogę opisać jego twarz, to to, że miał kręcone brązowe włosy sięgające karku. Płynne brązowe oczy zdolne do rozświetlenia najbardziej niesamowitego współczucia i delikatne wąsy pod wyraźnym nosem. Jego twarz dosłownie lśniła. Jego oczy przyciągnęły moje. Zapytałam go, gdzie jesteśmy. Uśmiechnął się, skinął głową i powiedział: Najlepszym sposobem na opisanie tej sytuacji jest to, że jesteś w czymś w rodzaju limba.
Mój umysł desperacko próbował zrozumieć, co miał na myśli. Niestety, gdy jestem zestresowana, podekscytowana, niespokojna itp., mój pęcherz zamienia się w nasiąkniętą wodą muchę tsetse. Zawstydzona zrobiłam kilka kroków naprzód i zapytałam, gdzie są toalety. To jest ta część mojego NDE, w której zawsze się emocjonuję, kiedy ją opowiadam. Ten człowiek po prostu uśmiechnął się do mnie. Nie był to drwiący uśmieszek. Nie wykonał żadnego gestu. Uśmiechał się każdym gramem bezwarunkowej miłości i współczucia, których nie potrafię odpowiednio opisać. Jego uśmiech otulił moje ciało niczym koc i sprawił, że poczułam się spokojna. Prosząc mnie, bym z nim poszła, myślałam, że zabiera mnie do toalety. Gestem kazał mi podejść i spojrzeć w coś, co nazwałabym lustrem. Gdy stanę przed nim, zrozumiem, dlaczego nie potrzebuję toalety. Poruszając się w jego kierunku, przede mną znalazła się kałuża z białą cieczą, która również wyglądała jak lustro. Byłam całkowicie zahipnotyzowana. Wszędzie były kolory, jasne kolory. Byłam wachlarzem pięknych kolorów w ruchu, mieniących się i żywych. Podszedł bliżej i powiedział: czy teraz rozumiesz? Zdałam sobie sprawę, że jestem czystą energią, duchem i częścią płynącej świadomości, pozostając jednocześnie Denise. W tym momencie podzielił się swoim imieniem. John. Gdy się poruszaliśmy, on podzielił się ze mną tym, co się działo. Poniżej przytaczam jego słowa. Każdy ma wybór. Każdy ma wolną wolę. To, jak to oddziałuje na twoje życie, na śmierć twoją i innych, jest kwestią wyboru. Na przykład spójrz na dziewczynę, która przybyła tutaj w tym samym czasie co ty. Jeśli kierowca karetki wybierze inną trasę, aby dojechać na miejsce wypadku, jeśli ktoś zdecyduje się ją przenieść i nie będzie wiedział, co robi, powodując tym samym dalsze uszkodzenia, jeśli jej narządy wewnętrzne będą zbyt zmiażdżone przez wypadek z powodu niekontrolowanej prędkości, ona pozostanie tutaj. Ty natomiast leżysz w sypialni swoich dzieci. Twoja jedyna sąsiadka jest odpowiedzialna za kontrolowanie ciebie. To jej wybór, jej wolna wola. Czy cię znajdzie? Czy zdecyduje się wziąć wcześniej prysznic i przyjdzie za późno?
Każdy z nas jest zawsze w równowadze, zależny od decyzji, nie tylko od własnych działań, ale także od wolnej woli i działań innych. Zakończył. Muszę ci powiedzieć, że twoja sąsiadka wchodzi do domu. Znajdzie cię. Wrócisz. Z tymi ostatnimi słowami, wciąż brzmiącymi w moich uszach, zostałam wessana jak do próżni z powrotem do mojego ciała. Fizyczny ból zaparł mi dech w piersiach. Moja sąsiadka płakała, uderzała mnie w klatkę piersiową i krzyczała, żebym oddychała. Zostałam przewieziona do szpitala, gdzie zdiagnozowano zapalenie opłucnej. Moje lewe płuco było tak poważnie uszkodzone, że lekarze poinformowali mnie, iż wszelkie przyszłe wypadki z moimi płucami mogą mnie zabić. Przeskoczmy teraz do roku 2003. Podczas wycieczki z moją mamą i jej przyjaciółką do Savannah w stanie Georgia postanowiłyśmy odwiedzić katolicką katedrę. Kiedy weszłyśmy do kościoła i rozejrzałyśmy się, niski starszy mężczyzna o migoczących szarych oczach delikatnie podszedł do mnie z prawej strony. Wziął mnie za rękę i poprosił, bym z nim poszła. Nie byłam przestraszona ani przerażona. Poza tym moja mama i jej przyjaciółka były tuż przed nami. Gdy szły naprzód i kierowały się w stronę ołtarza, mały człowieczek podprowadził mnie do ostatniego witraża po lewej stronie, znajdującego się najbliżej ołtarza. Zapytał mnie, czy widzę kogoś znajomego na witrażu. Był to profil, ale od razu go rozpoznałam. To był John, mój John z NDE. Wyszeptałam zdumiona. To John. Tak, moja droga, był apostołem na ziemi i nazywał się John, powiedział z uśmiechem mężczyzna. Potrzebowałaś to zobaczyć. Potrzebujesz pamiętać i wiedzieć, że to się naprawdę wydarzyło. Stałam tam, potakując głową i odwróciłam się, by spojrzeć na małego mężczyznę. Zniknął. Nigdzie go nie było widać. Moja matka i jej przyjaciółka odwróciły się do mnie i zapytały, gdzie on jest. Powiedziałam im, że nie wiem, ale że mam coś, czym mogę się z nimi podzielić. Od tego czasu dzielę się moim NDE z każdym, kto chce tylko o tym usłyszeć. Elementy NDE. Data wydarzenia NDE. Kwiecień 1995 roku. Pytania do Denise. Jak oceniasz treść Twojego doświadczenia? Było cudowne. Czy czułaś się oddzielona od Twojego ciała?
Tak, wyraźnie opuściłam moje ciało i istniałam poza nim. W którym momencie tego doświadczenia byłaś na swoim najwyższym poziomie świadomości i gotowości? Kiedy spojrzałam w lustro i zdałam sobie sprawę, gdzie jestem. Czy czas wydawał się przyspieszać lub zwalniać? Wszystko wydawało się dziać jednocześnie. Czas zatrzymał się i stracił wszelkie znaczenie. Czy zdawałaś się być świadoma rzeczy dziejących się gdzie indziej? Tak, a fakty te zostały później zweryfikowane. Czy widziałaś jakieś istoty w swoim doświadczeniu? Tak, widziałam je. Czy twoje praktyki religijne zmieniły się od czasu tego doświadczenia? Tak, zawsze byłam uduchowiona i miałam bliski związek z Bogiem od dzieciństwa. Dorastałam jako katoliczka, ale mój system wierzeń składa się ku naukom Boga i Jezusa w przeciwieństwie do doktryn stworzonych przez ludzi i Kościół. Czy podczas tego doświadczenia zdobyłaś jakąś specjalną wiedzę lub informację na temat Twojego przeznaczenia? Tak. Uczono mnie o wolnej woli, o wyborach i o tym, jak wszystko wpływa na wszystko inne. Czy po doświadczeniu masz zdolności parapsychiczne, niezwykłe lub inne specjalne dary, których nie miałaś przed doświadczeniem? Tak, mogę postrzegać i komunikować się z drugą stroną, a tego wcześniej nie potrafiłam. Czy wiedziałaś o doświadczeniach bliskich śmierci NDE przed Twoim doświadczeniem? Tak, widziałam kilka raportów na ten temat w programach telewizyjnych, ale nigdy nic nie studiowałam. Czy jest jedna lub więcej części Twojego doświadczenia, które mają dla Ciebie szczególne znaczenie? Miłość, którą poczułam, zrozumienie, jak wszystko na siebie oddziałuje i brak strachu przed śmiercią. Dziękujemy za wysłuchanie. Na zakończenie mamy dla Ciebie prezent. Zdanie z Ewangelii Jana 12, 31 i 32. Teraz odbywa się sąd nad tym światem. Teraz władca tego świata będzie wyrzucony. A gdy ja będę wywyższony ponad ziemię, wszystkich do siebie przyciągnę.